Wysprzątać na jutro, żeby mieli jutro sprzątać.
Oczywiście. Tak jest. Zgadzam się z tobą. Czekaj Maciek, wiesz co? To będziemy musieli tu takie niektóre rzeczy pozabierać, spod, do, do, nosić do garażu, żeby to kurwa faktycznie dzień nie przyszedł jakiś amator, nie Krzysiek?
Tak jak ten dzisiaj. On już tu tak zaglądał, Maciek, ja już mu nie wierzę. On może tu w nocy przyjść i tobie nawet...
O, niech przyjdzie.
O, wiesz co możemy nawet tobie wziąć?
Co?
O ten kask. By sprzedał za dw- trzy wina.
A przyjdzie rower pociągnie, kurwa.
O.
Co ty myślisz, za wino sprzeda rower? On no za, mi, on za wino wszystko zrobi.
O rower, o właśnie, on patrzył na rower, zaglądał, co pan tu ma. Ja go dobrze obserwowałem.
A jak?
Czemu ty mi od razu nie powiedziałeś, że to jest gościu, który lu- lubi coś rąbnąć? Przy nim.
Ach.
Pewnie Krzysiu się bał.
Nie bałem, tylko mi coś na myśl.
Że Krzysiowi cegły pozabiera.
Nie, kamień na niego strony. Cegły.
Nie, powynosimy takie rzeczy jakieś tam. Maciek, ale ten pistolet to trzeba porozkręcać, wlać y, rozpuszcza, tym rozpuszczalnikiem nitro, to wszystko przemyć, bo widzisz ile potem roboty.
No. Wiem, ja go zaraz umyję.